Witam w nowym roku. Oglądasz Rycerski Tydzień Areny Albionu. Inicjatywa, dzięki której dowiesz się o nowościach oraz zmianach w grze w ostatnim czasie, a także niektórych ciekawostkach z gry. Dzisiejszy odcinek obejmuje dwa tygodnie okresu bożonarodzeniowego i noworocznego. Zapraszamy. Zmiany i nowości. W mieszkalnej barce w pływającej wiosce Kurkor pojawiła się nowa możliwość zawodu. Możesz tu teraz zatrudnić się jako rybak. W prezentach wioskowych, które można było kupić w sklepach wszystkich miast, otwieranych w Wigilię w Albionie pod choinką, był tępy nieznany miecz, którego przeznaczenie nie jest jeszcze znane. W sprawnościach zamiast tekstu jest pasek. Najeżdżając myszką na pasek widać, ile zostało do następnego poziomu. W tle widać przykład. Kradzież. Następuje zrównanie zasad kradzieży i obrony przed nią na wszystkich płaszczyznach, zarówno szkolenia, spadku, jak i efektywności, tak aby nie było pomówień, że ktoś ma lepiej kradnąc lub broniąc się przed kradzieżą. Trwa zrównanie kradzieży i obrony przed nią. Zostało zrównane szkolenie oraz spadek jednego i drugiego. Aktualnie jest zrównywane wchodzenie kradzieży i obrony przed nią. Do tej pory obrona przed kradzieżą była dziesięć razy skuteczniejsza niż kradzież. Aktualnie jest tylko osiem razy skuteczniejsza. Zrównanie to będzie rozłożone na wiele tygodni, tak aby były możliwość stopniowego podszkolenia się w obronie przed kradzieżą. Pojawił się nowy przedmiot – różdżka. Produkujemy ją w osadzie Amazonek. Do produkcji potrzeba sześćset sześćdziesiąt sześć talarów, dwa razy uduchowienie małe ran, jeden razy bambusowy patyk, jeden razy księżycowy pył. W celu realizacji wszystkich akcji na innym rycerzu należy być sprawnym, mieć kondycję i rany. Na przykład nie można już wsadzać kogoś do więzienia, jeśli nie ma się uleczonych ran. Tak samo jest między innymi z porywaniem, okradaniem i pisaniem na plecach. Obywatelstwo Zaklętej Doliny daje możliwość rzucania uroku polegającego na odkarmianiu wierzchowca. Obywatelstwo Zaklętej Doliny jako jedyne daje dodatkowe możliwości w przeciwieństwie do obywatelstw innych krajów. Spadła ilość wydobywanej cyny w szybie wpływającej w wiosce. Zwiększyła się ilość siarki.
Uzbrojenie zostanie wycofane ze sklepów. Będzie ono stopniowo przenoszone do produkcji zgodnie z tabelą pod poniższym adresem. Tabela ta jest też prezentowana od kilku tygodni na forum gry. Z ciekawostek. Na albionowych szlakach przybył nam nowy arcyłotr. Jest nim Awatar J P. Zapraszam też do zobaczenia aktualnie najlepszej dwudziestki pogromców monstrów. Ogłoszenia graczy. W tym tygodniu mamy tylko jedno pozdrowienie. Pozdrawiam najlepszych albionowych rodziców. Niretch Magiczną i Muad'Dib. Avinashi. Na dzisiaj to tyle. Ostatnie tygodnie nie przyniosły nam zbyt wielu zmian, dlatego odcinek jest krótki. Mamy nadzieję, że za dwa tygodnie będziemy mogli Wam przedstawić dużo więcej materiału. Zapraszam do odwiedzenia strony Rycerskiego Tygodnia w w w kropka rycerski podkreślnik tydzień republika kropka p l. Zapraszam też do subskrybowania mojego kanału na YouTube. Dziękujemy i do usłyszenia.
Miyoshino.
Rakurai, Shogunwielki.